Tak, ja byłam po jego śmierci, właśnie byłam kilka, takie okrągłe rocznice jego śmierci, starałam się tam być właśnie pod południową ścianą Lhotse, ponieważ tam powstał taki czorten. Najpierw to był taki duży, w pierwszą rocznicę śmierci jego ja pojechałam tam z moimi znajomymi, z moją siostrą i z moim młodszym synem, ponieważ chciałam mu pokazać te góry, te Himalaje, bo on ciągle czuł takie niezrozumienie, po co ten ojciec wyjeżdża w te góry, dlaczego go nie ma, dlaczego on się tam zabił i został i do nas nie wrócił. I tak chciałam go tam wziąć, żeby może poczuł smak tych gór, żeby zobaczył. Był mały, miał wtedy 10 lat, ale bardzo dzielnie szedł. I wtedy nieśliśmy taką potężną, ta tablica jest do dzisiejszego dnia właśnie, jest zrobiona dla trzech Polaków, którzy tam w różnych latach zostali. I ona była umieszczona na takim olbrzymim głazie, ale później, po kilku latach, Szerpowie zaczęli rozbudowywać te swoje szerpańskie hoteliki i posuwali się coraz to coraz wyżej. Później się okazało za kilka lat, że pod tą tablicą pasły się jaki, było dużo nieczystości. I koledzy właśnie z klubu w Katowicach Wysokogórskiego postanowili przenieść tą tablicę w inne miejsce, w takie, żeby tam już po prostu nie było takiej sytuacji, tam już gdzie te jaki nie będą się pasły, nie dotrą tam i nie będą tam już budować innych zabudowań. Została ta tablica przeniesiona troszeczkę w inne miejsce. I powiem tak, że właśnie w takie okrągłe rocznice starałam się tam być właśnie pod południową ścianą Lhotse. No, wymagało to dużo wysiłku, bo panie też tam były, także wiecie, że trzeba tam 7 dni iść w jedną stronę, ale jakoś tak bardzo, bardzo chciałam tam być, bo jakoś tak nawet uspokajałam swoje sumienie i czułam to, że jestem blisko niego, że mogę sobie z nim troszeczkę porozmawiać, mogę się użalić, pożalić. I tak no, czułam taką ulgę, kiedy wracałam stamtąd.